Cześć. Na wstępie chciałbym podziękować za komentarze i oceny pod moimi filmikami. Mam nadzieję, że to, co robię, w jakimś stopniu pomaga Wam w podjęciu decyzji o zakupie danego tytułu. Pamiętajcie tylko, zawsze warto poszukać drugiej opinii. Tak się szczęśliwie składa, że na YouTubie pojawia się coraz więcej kanałów prezentujących, recenzujących komiksy. Niektóre z nich są Wam zapewne dobrze znane, ale kilka nowszych mogło umknąć Waszej uwadze. Dlatego zachęcam do zapoznania się z opisem filmu, gdzie znajdziecie krótką listę kanałów, na których pojawiają się treści związane z komiksami. Rzućcie na nie okiem, jeżeli się Wam spodobają, dopiszcie je do swojej listy subskrypcji. To najlepsza motywacja dla ich twórców do dodawania nowych treści. A im więcej będzie się o komiksach mówiło, tym lepiej dla autorów, wydawnictw i oczywiście dla nas czytelników. Zdaję sobie sprawę, że ta lista jest mocno niekompletna, dlatego jeżeli znacie jakieś inne kanały, które warto do niej dopisać, podajcie ich nazwy w komentarzach. Od czasu do czasu będę taki spis uzupełniał. A teraz już tradycyjnie zapraszam na zamykającą miesiąc prezentację moich komiksowych zakupów. Tym razem będą to tylko cztery tytuły. Zaczynamy od Swamp Thing Omnibus by Nancy Collins. Zebrano tutaj trzydzieści numerów serii o potworze z bagien od sto dziesiątego do sto trzydziestego dziewiątego, dwa annuale szósty i siódmy, zeszyt Vertigo Jam numer jeden i zeszyt piąty serii Czarna Orchidea. Dodatkowo dostaliśmy wprowadzenie i posłowie autorstwa Nancy Collins, wstęp Stuarta Moore'a i kilka stron dodatków, w tym galerię okładek i biogramy twórców. Łącznie dziewięćset osiemdziesiąt cztery strony naprawdę ładnie wydanego omnibusa. Opowiedziane w nim historie obejmują część okresu pomiędzy odejściem od serii Alana Moore'a a przejęciem jej przez Granta Morrisona. Nie wiedziałem, czego się spodziewać, albo inaczej, wiedziałem, że nie powinienem oczekiwać powtórki z sagi Alana Moore'a. Potwierdziła to już lektura wprowadzenia, z którego wynika, że w pewnym momencie D C podjęło decyzję o cofnięciu potwora z bagien do jego korzeni. Oznaczało to odejście od monumentalnych fabuł na rzecz krótszych historii, czerpiących zarówno z tradycji gotyckich opowieści grozy, jak i z folkloru Luizjany. Do tej pory udało mi się przeczytać trochę ponad sto stron, czyli pierwszy annual i dwa zeszyty regularnej serii. Mam wrażenie, że trochę przesadzili z tym cofaniem się do korzeni. Bo owszem, jakoś się to czyta, ale no z komiksu wieje nudą. Ciężko się zmusić do lektury. Historia otwierająca omnibus jest strasznie głupia, nie ma za grosz sensu, nie ma klimatu, całkowita strata czasu i papieru, a później nie jest dużo lepiej. Mam szczerą nadzieję, że to tylko słaby początek i że fabuła się jakoś rozkręci. Tak samo jak w przypadku ilustracji, bo w pierwszych historiach odpowiadał za nie niejaki Bill Jaska, nigdy wcześniej o nim nie słyszałem i nie mogę o jego pracach powiedzieć absolutnie nic pozytywnego. Na szczęście, przeglądając omnibus, widzę, że rysunki robią się coraz lepsze. No, oby tak samo było z historią, bo tak szczerze to póki co zanosi się na kolejną zakupową wpadkę.
A teraz coś z zupełnie innej beczki. Skottie Young, I Hate Fairyland, albo zgodnie z polskim tłumaczeniem Nienawidzę Baśniowa. Jest to zamknięta seria, która została wydana u nas przez Nonstop Comics w czterech tomach zbierających wszystkie dwadzieścia zeszytów. Ja kupiłem sobie dwa oryginalne wydania zbiorcze, w których znalazły się też materiały dodatkowe, między innymi, jak żeby inaczej, galeria okładek. Dla tych z Was, którzy tej serii nie znają, główna bohaterka, dziesięcioletnia Gertruda, została przeniesiona do tytułowego Baśniowa, magicznej krainy, w której dzieci mogą przeżywać wspaniałe przygody. Niestety w przypadku naszej bohaterki coś poszło nie tak. Ona utknęła w Baśniowie na dwadzieścia siedem lat. Gertruda, obecnie dorosła, wkurzona kobieta w ciele małej dziewczynki, za wszelką cenę chce powrócić do domu. Biada temu, kto stanie jej na drodze. Komiks jest pełen przerysowanej przemocy, zastępy bajkowych postaci giną pod ciosami topora Gertrudy, która w przerwach pomiędzy kolejnymi questami zalewa się w trupa w podrzędnych spelunach. Cały czas spodziewałem się, że to mi się znudzi, ale jakoś nie zdążyło. Ten tytuł to czysta rozrywka, trochę w stylu Ricka i Mortiego, ale ze znacznie bardziej uproszczonym i nie ukrywajmy dosyć schematycznym scenariuszem, co zupełnie mi nie przeszkadzało. Polubiłem głównych bohaterów, świetnie bawiłem się czytając o ich szalonych przygodach, nawet jeżeli miały prawie bez wyjątku przewidywalne zakończenia. Wydaje mi się, że z tego pomysłu można by wycisnąć jeszcze więcej i bardzo chciałbym, żeby Young powrócił do Baśniowa, chociażby tylko jako rysownik. Fajnie byłoby się przekonać, co z tym światem i z jego mieszkańcami zrobiłby inny scenarzysta. Może kiedyś się doczekamy. Pora na polski akcent, Przemiana Szymona Kaźmierczaka. Z tym autorem zetknąłem się po raz pierwszy przy okazji Pingwina i innych opowieści, zbioru opublikowanego przez wydawnictwo Granda w ramach cyklu Biblioteka Polskiego Komiksu Niezależnego. Halo wydawnictwo, kiedy dostaniemy tom drugi? Ilustracje do tytułowego Pingwina bardzo mi się spodobały i kiedy dowiedziałem się, że Szymon Kaźmierczak popełnił cały album stworzony w tym stylu, obiecałem sobie, że wcześniej czy później wyląduje on na mojej półce. I tak oto w końcu trafiła do mnie Przemiana, która ukazała się nakładem nieistniejącego już wydawnictwa komiksowego. osiemdziesiąt osiem stron w twardej oprawie na papierze offsetowym. Jak już kilka razy mówiłem, jestem wielkim fanem offsetu, ale tym razem porównując do Pingwina mam wątpliwości, czy te kolory nie prezentowałyby się lepiej na kredzie. Nie dogodzisz. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o warstwę graficzną, nie rozczarowałem się. Stonowana kolorystyka, mroczny, duszny klimat, sporo całostronicowych ilustracji. Przemiana prezentuje się bardzo dobrze. O czym jest ten komiks? Nie wiem. O ile z zakupem poszło łatwo, to ze znalezieniem czasu na, na lekturę było już gorzej. Niestety konkurencja jest spora. Po pobieżnym przejrzeniu nie nastawiam się na prostą, komercyjną fabułę. Zresztą, jeżeli w materiałach wydawcy dotyczących Przemiany pojawia się nazwisko Kafki, to można się spodziewać, że będzie dziwnie.
I na koniec, czy porno może być sztuką? Alan Moore postanowił to sprawdzić i do spółki z Melindą Gebbie stworzył Lost Girls. W Polsce ten tytuł został wydany w dwa tysiące dwunastym roku przez Timofa i Cichych Wspólników. Jego nakład jest już dawno wyczerpany. Nieliczne egzemplarze pojawiające się na rynku wtórnym potrafią słono kosztować, więc zdecydowałem się na oryginał. Jest to edycja rozszerzona, ma trzysta pięćdziesiąt dwie strony, zawiera dodatkowe grafiki z krótkimi komentarzami. W sumie naprawdę nic specjalnego. Duży format, papier offsetowy. Niewiele mogę Wam pokazać, bo używając słowo porno wcale nie przesadzam. W przypadku tego komiksu Moore może spać spokojnie, nikt nigdy nie podejmie się próby jego ekranizacji. To taka Liga Niesamowitych Dżentelmenów dla dorosłych. Głównymi bohaterkami są Alicja Fairchild, Dorotka Gale i Wendy Potter. Postacie nawiązujące wprost do bohaterek Alicji w Krainie Czarów, Czarnoksiężnika z Krainy Oz oraz Piotrusia Pana. Panie spotykają się przypadkowo w pewnym austriackim hotelu i zaczynają dzielić się ze sobą swoimi seksualnymi doświadczeniami. Całość składa się z trzech ksiąg podzielonych na ośmiostronicowe rozdziały. Udało mi się przeczytać tylko pierwszy, w którym poznajemy Alicję. Cały epizod oglądamy z punktu widzenia lustra. Jest bardzo dobrze napisany, co w sumie niespecjalnie mnie zaskoczyło. Na końcu dostajemy coś w rodzaju małego twistu, który strasznie mi się spodobał. Golizny jest niewiele, ale w kolejnych rozdziałach zaczyna się dziać. Dużo seksu w rozmaitych konfiguracjach. Początek jest obiecujący. Jestem ciekawy, w którym kierunku rozwinie się fabuła. Czy dostanę ciekawą historię? A może ten komiks to jedynie swego rodzaju żart Moore'a, który sprzedał nam książeczkę ze sprośnymi obrazkami? Ta druga opcja wydaje mi się mniej prawdopodobna, ale jeżeli Zagubione Dziewczęta okażą się całkowicie chybionym zakupem, cóż, fanów tego konkretnego scenarzysty raczej nie brakuje, będzie komu odsprzedać. I to był ostatni komiks dzisiaj, ale to jeszcze nie wszystko. Parę dni temu odebrałem tę paczuszkę prosto z Multiversum i pomyślałem, że to dobra okazja, aby zrobić kolejny film z cyklu What is in the Box. Nagranie pojawi się w tym tygodniu, a jeżeli chcecie mieć pewność, że go nie przegapicie, zasubskrybujcie kanał i wciśnijcie dzwonek. Tym razem zagadka może być trochę trudniejsza, ale myślę, że sobie poradzicie. Do następnego razu. Cześć!